Dzień dobry Państwu. Na podstawie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz paragrafu 9 Statutu Gminy Orły otwieram czwartą nadzwyczajną sesję dziewiątej kadencji <clears throat> Rady Gminy Orły. Ustawowy skład Rady wynosi 15 radnych. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy 11, co stanowi kworum, przy którym Rada Gminy może obradować i podejmować uchwały. Witam serdecznie przybyłych gości, w szczególności radnych gminy Orły, zastępcę wójta pana Mariusza Króla, panią skarbnik gminy Orły Teresę Oczkoś, pracowników jednostek organizacyjnych, tu w osobie pani Edyty dzisiaj i Piotrka, tak, przepraszam, oraz wszystkich mieszkańców relacji online. Szanowni Państwo, informuję, że obrady są transmitowane na żywo, a obraz i dźwięk jest utrwalany za pomocą urządzeń elektronicznych. Uczestnicząc w sesji Rady Gminy Orły wyrażacie Państwo zgodę na przetwarzanie danych osobowych w myśl rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej, tzw. RODO. Nagranie z poprzedniej sesji zostało udostępnione na stronie www.youtube.com oraz na www.gminaorły.pl. Protokół z poprzedniej sesji jest udostępniony w biurze Rady, obsługi Rady. Czy ktoś z Państwa zgłasza uwagi lub wnioski do treści protokołu? Nie widzę. Przechodzimy do punktu drugiego, a mianowicie przyjęcia porządku obrad. Porządek obrad otrzymaliście Państwo w zawiadomieniu o terminie i miejscu sesji. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w tym punkcie?
Nie widzę. Odczytam porządek obrad. Otwarcie i stwierdzenie prawomocności obrad, przyjęcie porządku, rozpatrzenie projektu uchwał i podjęcie uchwał w sprawie: 1. Wprowadzenia zmian w budżecie gminy Orły na rok 2024. 2. Wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Orły. 3. Zaciągnięcia długoterminowej pożyczki w Banku Gospodarstwa Krajowego na finansowanie planowanego deficytu budżetu na 2024 rok na zadaniach inwestycyjnych gminy Orły. I czwarty, zamknięcie obrad. Zamykam ten punkt i przechodzę do punktu trzeciego porządku obrad, rozpatrzenia projektów uchwał i podjęcie uchwał w sprawie. Przechodzimy do realizacji podpunktu pierwszego, podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Orły na 2024 rok wraz z autopoprawką. Proszę skarbnik gminy panią Teresę Oczkoś o omówienie uchwały.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, wprowadza się dotację z województwa podkarpackiego na realizację zadania budowa i modernizacja drogi dojazdowej do gruntów rolnych w obrębie Orły w kwocie 125 tysięcy złotych. Wycofuje się środki z dochodów, środki z programu Rządowy Fundusz Polski Ład na realizację inwestycji rozbudowa infrastruktury służącej funkcjonowaniu strefy ekonomicznej w Zadąbrowiu w kwocie 45 626 105 zł, przesuwając je na lata kolejne. I wprowadza się środki z Fundacji Polskiego Funduszu Rozwoju dla Szkoły Podstawowej w Małkowicach na realizację programu Aktywacja Wakacyjna, aktywacja 5 tysięcy złotych. Po wydatkach przesuwa się środki z budowy uzupełniających odcinków sieci wodociągowych w kwocie 10 tysięcy złotych na zadanie poprawa infrastruktury wodnej w gminie Orły w tej samej wysokości. Środki z przebudowy drogi dojazdowej do gruntów rolnych w wysokości 80 tysięcy złotych oraz otrzymane na dotacja z województwa łącznie 205 tysięcy złotych przeznacza się na budowę i modernizację drogi dojazdowej do gruntów rolnych w obrębie Orły. Na rozbudowę infrastruktury służącej funkcjonowaniu strefy ekonomicznej w Zadąbrowiu wkład własny zwiększa się o 237 769 zł, natomiast wycofało się środki w związku z tym po wydatkach również rozbudowa infrastruktury służącej funkcjonowaniu strefy ekonomicznej w Zadąbrowiu w kwocie 45 626 105 zł zmniejsza się. Zmniejsza się wydatki na wynagrodzenia pracowników urzędu o 50 tysięcy złotych oraz pracowników obsługi wspólnej o 35 769. Również środki na spłatę długów spadkowych zmniejsza się o 22 tysiące złotych.
Wprowadza się środki na realizację programu Wakacyjna aktywacja w Szkole Podstawowej w Małkowicach w wysokości łącznej 5 tysięcy złotych. Zwiększa się deficyt o 130 tysięcy złotych i przychody z tytułu zaciąganych kredytów i pożyczek w tej samej wysokości o 130 tysięcy złotych. I to są wszystkie zmiany. Bardzo proszę o podjęcie tej uchwały.
Dziękuję. Projekt uchwały otrzymaliście Państwo wraz z materiałami na sesję. Był on też omawiany na posiedzeniu komisji. Dodatkowo omówiła go pani skarbnik i zgłaszając autopoprawkę. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Proszę zastępcę przewodniczącego Komisji Budżetów i Finansów pana Pawła Paluszka o opinię do uchwały uwzględniającego wprowadzoną autopoprawkę.
Komisja Budżetu i Finansów Rady Gminy Orły opiniuje pozytywnie projekt uchwały ze zgłoszoną autopoprawką i wnioskuje do Rady Gminy Orły o jej podjęcie.
Dziękuję. Stwierdzam kworum. Proszę o uruchomienie aparatów do głosowania, sprawdzenie. Przystępujemy do głosowania. Proszę głosować. W głosowaniu udział wzięło 10 radnych. 9 było za, jeden głos nie został oddany. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do realizacji podpunktu drugiego. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Orły. Bardzo proszę panią skarbnik gminy Teresę Oczkoś o omówienie uchwały.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, upoważnia się wójta do zaciągania zobowiązań związanych z realizacją przedsięwzięć określonych w załączniku nr 2, czyli rozbudowa infrastruktury służącej funkcjonowaniu strefy ekonomicznej w Zadąbrowiu w wysokości 45 626 105 zł, to jest zaciągnięcie zobowiązań ponad budżet, i poprawa infrastruktury wodnej w gminie Orły w wysokości 9 057 297 zł i 43 grosze. Załącznik wieloletnia prognoza otrzymuje brzmienie załącznika numer 1 do uchwały i załącznik limity przedsięwzięć otrzymuje brzmienie załącznika do niniejszej uchwały. Zmieniać dostosowuje się wielkości dochodów i wydatków do wielkości wynikających z budżetu po zmianach, zwiększa się deficyt budżetu o 130 tysięcy złotych oraz przychody z tytułu kredytów i pożyczek również o 130 tysięcy złotych. Wprowadza się dwa przedsięwzięcia: rozbudowa infrastruktury służącej funkcjonowaniu strefy ekonomicznej w Zadąbrowiu na lata 2024-2026 w kwocie 46 milionów 795 019 zł z limitem na 2024 rok 1 168 914, 25 rok 22 813 052 zł i 50 groszy i w takiej samej wysokości na 2026 rok. Oraz przedsięwzięcie poprawa infrastruktury wodnej w gminie Orły <coughs> do realizacji na lata 2024-2025 w łącznej kwocie 9 067 297 zł i 43 grosze, z czego tylko 10 tysięcy na 2024 i pozostała kwota na 2025 rok. Na realizację przedsięwzięć wprowadza się dochody z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego na 2025 rok oraz na poprawę infrastruktury wodnej środki z programu Rządowy Fundusz Polski Ład na lata 2025 i 2026. Zwiększoną kwotę zadłużenia rozkłada się na rok 2023 i zmniejszając środki na wydatki majątkowe. I to są wszystkie zmiany. Bardzo proszę o podjęcie tej uchwały.
Dziękuję. Projekt uchwały otrzymaliście Państwo wraz z materiałami na sesję. Był on też omawiany na posiedzeniu komisji. Dodatkowo omówiła go pani skarbnik. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w tym temacie? Nie widzę. Proszę zastępcę przewodniczącego Komisji Budżetu i Finansów, pana Pawła Paluszka, o opinię do uchwały.
Komisja Budżetu i Finansów Rady Gminy Orły opiniuje pozytywnie projekt uchwały i wnioskuje do Rady Gminy Orły o jej podjęcie.
Dziękuję. Stwierdzam kworum. Proszę o uruchomienie głosowania. Proszę głosować. Dziękuję. W głosowaniu wzięło udział 10 radnych, 11 na 11 uprawnionych, 10 było za, jeden głos, jeden radny nie brał udziału w głosowaniu. Uchwała została podjęta. Przechodzimy do podpunktu, przepraszam, trzeciego. Podjęcie uchwały w sprawie zaciągnięcia długoterminowej pożyczki w Banku Gospodarstwa Krajowego na finansowanie planowanego deficytu budżetu na 2024 rok na zadaniach inwestycyjnych Gminy Orły. Bardzo proszę panią skarbnik Teresę Oczkoś o omówienie uchwały.
Przedstawiona uchwała w sprawie zaciągnięcia długoterminowej pożyczki ma swoje uzasadnienie w planowanym deficycie gminy Orły na 2024 rok. Według zmian W sprawie wprowadzenia zmian w budżecie na 2024 rok w dniu dzisiejszym planowany deficyt wynosi 6 551 980 zł, z czego w kwocie 4 miliony zostanie sfinansowany kredytami i pożyczkami. Pozostała część ma być sfinansowana nadwyżkami z lat ubiegłych. Planuje się środki z pożyczki zostaną przeznaczone na wkład własny do realizacji zadań inwestycyjnych realizowanych głównie w ramach programu Polski Ład. Pożyczka z Banku Gospodarstwa Krajowego jest udzielona na preferencyjnych warunkach. Planuje się spłatę rat w okresie 2025-2029. Okres obsługi długu 2024-2029, ponieważ odsetki nie mogą zacząć się płacić od przyszłego roku, muszą być finansowane na bieżąco. Proponowana spłata rat pożyczki to 5 lat po 600 tysięcy złotych. Zabezpieczeniem całej wierzytelności, czyli pożyczki wraz z jego obsługą, będzie weksel in blanco wraz z deklaracją wekslową. Wszystkie te zobowiązania wynikające z tej uchwały zostały ujęte w prognozie długu, wieloletniej prognozie finansowej gminy Orły. Bardzo proszę o podjęcie tej uchwały.
Dziękuję. Dziękuję. Projekt uchwały otrzymaliście Państwo wraz z materiałami też na sesję. Był on omawiany na posiedzeniu komisji. Dodatkowo omówiła go pani skarbnik. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Proszę zastępcę przewodniczącego Komisji Budżetu i Finansów, pana Pawła Paluszka, o opinię do uchwały.
Komisja Budżetu i Finansów Rady Gminy Orły opiniuje pozytywnie projekt uchwały i wnioskuje do Rady Gminy Orły o jej podjęcie.
Dziękuję. Stwierdzam kworum. Proszę o uruchomienie głosowania. Proszę głosować. Stwierdzam, że w głosowaniu na 11 uprawnionych wzięło 10 udział. Wszyscy byli za. Jeden radny nie brał udziału w głosowaniu. Uchwała została podjęta. Wyczerpaliśmy porządek obrad, więc przechodzę do punktu czwartego porządku, mianowicie do zamknięcia obrad. Pan zastępca chciałby zabrać głos, tak? Bardzo proszę, panie Mariuszu.
Dziękuję, panie przewodniczący, Wysoka Rado. Ja tylko krótką informację chciałem przekazać. Otóż, szanowni państwo, w ostatnich dniach, zarówno na naszych stronach internetowych, jak i w prasie lokalnej ukazało się ogłoszenie, treścią którego informujemy mieszkańców gminy Orły o tym, że gmina przystąpiła do przygotowania planu ogólnego w zakresie gospodarki przestrzennej.
I tu bym bardzo prosił, żebyście zarówno jak Państwo, jak i wszyscy mieszkańcy się tematem zainteresowali, bo trzeba przyznać, że plan, który ostatecznie zostanie zrobiony, będzie później nas wszystkich obowiązywał, a jest to dosyć istotny dokument. Chcę też powiedzieć, że mamy już wybranego wykonawcę w tym zakresie. Sporo pojawia się pytań natury technicznej w tym zakresie, co i jak należy zrobić. Niemniej jednak staramy się z tematem zmierzyć i mam nadzieję, że uda nam się ten plan opracować. Jeszcze ja informacyjnie dodam, że wszelkie uwagi w tym zakresie, swoje propozycje będzie można zgłaszać do końca września. Więc mamy kilka miesięcy, ale czas ma to do siebie, że bardzo szybko ucieka. Więc dzisiaj tak sygnalnie tylko chciałbym Państwa poinformować o tym, że gmina przystąpiła do realizacji tego planu ogólnego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za informację. Czy jeszcze chciałby ktoś zabrać głos? Tak, bardzo proszę, radny Kijanka.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, Panie Wójcie, ja mam tylko pytanie odnośnie tego planu, to z kim się kontaktować konkretnie w Urzędzie Gminy?
Znaczy, Szanowni Państwo, myślę, że możecie Państwo, najlepiej by było przekazywać elektronicznie, bo ja też nie wiem, jaka skala będzie i ile osób faktycznie będzie podejmowało tą tematykę. Można się komunikować za pośrednictwem przekazu elektronicznego poprzez zapytania kierowane bezpośrednio na stronę urzędu. Zresztą wszystkie dane są podane w ogłoszeniu. To ogłoszenie jest na naszej stronie internetowej i tam jest szczegółowo opisane, w jaki sposób można się z nami komunikować w tym zakresie. Dziękuję.
Dobrze, dziękuję. Czy jeszcze ktoś chce zabrać głos? Nie widzę. Wyczerpaliśmy, proszę Państwa, porządek dzisiejszych obrad. Dziękuję Państwu za uczestnictwo. Zamykam czwartą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Orły.